jeden. Kamery IMAX, które rejestrują obraz w najwyższej możliwej jakości, są znacznie większe i cięższe od standardowych kamer filmowych. Ich konstrukcja sprawia, że wydają głośny dźwięk podczas nagrywania, co zmusza twórców do dogrywania dźwięków dialogów w postprodukcji. Przykładowo Christopher Nolan musiał całkowicie zsynchronizować dźwięk w Dunkierce, ponieważ kamera zagłuszała głosy aktorów. dwa. Standardowa taśma filmowa trzydzieści pięć milimetrów ma rozmiar dwadzieścia dwa na szesnaście milimetrów, podczas gdy taśma IMAX ma aż siedemdziesiąt milimetrów szerokości i rejestruje obraz w orientacji poziomej, co daje powierzchnię obrazu dziesięciokrotnie większą. To właśnie ta różnica odpowiada za spektakularną jakość obrazu, głębię, kontrast i ostrość, której nie zapewnia żaden inny format analogowy. trzy. Kamery IMAX są bardzo ograniczone pod względem długości materiału, który można nagrać za jednym razem. Jedna kaseta filmowa starcza jedynie na około piętnaście minut nagrania, co oznacza, że podczas zdjęć filmowcy muszą bardzo często zmieniać taśmy, co bywa frustrujące przy dynamicznych scenach akcji. cztery. Początkowo IMAX był wykorzystywany niemal wyłącznie w filmach edukacyjnych i przyrodniczych, które wyświetlano w specjalnych kopułowych kinach muzealnych. Przełom nastąpił w dwa tysiące ósmym roku, gdy Christopher Nolan jako pierwszy wykorzystał kamerę IMAX w dużej hollywoodzkiej produkcji, w Mrocznym Rycerzu. Od tego czasu format stał się synonimem spektakularnego kina. pięć. NASA współpracowała z IMAXem już w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, montując kamery IMAX w promach kosmicznych. Powstały z tego spektakularne filmy dokumentalne, takie jak Blue Planet czy Space Nation trzy D. Jedna z kamer IMAX znajduje się dziś na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i służy do tworzenia edukacyjnych materiałów w najwyższej możliwej jakości.